Bardziej jak wciągam k...
Proszę Państwa, właśnie relacjonujemy piękne nagranie z tego niesamowitego dla wszystkich Polaków i dla wszystkich Niemców meczu. Jest to mecz Polska - Niemcy. Jak na razie szykujemy się do naprawdę, do naprawdę niesamowitego spotkania, ponieważ jest to pierwszy mecz w tym tysiącleciu, czyli w roku dwa tysiące, dwa tysiące, czyli dwa i trzy zera zero zero zero. Przygotowujemy się, słyszymy szum na widowni, ponieważ widownia już od pięciu dni siedzi na tym stadionie, kurwa, mokną jak popierdoleni, bo leje jak z cebra, bo mamy środek chuj w jakiejś jesieni czy czegoś, albo może to jest jakaś zima, bo kurwa w tym kraju nigdy nic nie wiadomo. W każdym razie mokną już skurwysyny tu od pięciu dni, kurwa, nikt nie pomyślał o tym, kurwa, no proszę Państwa, proszę posłuchać tych szumów, jak krzyczą. Nikt nie pomyślał o tym, że kurwa coś takiego wynalazek jak paryzol, kurwa, albo kurwa overall jakiś nieprzemokający istnieje już od dawna, no. No i więc dzisiaj już jest, kurwa, wszyscy, wydaje mi się, że oni chyba, kurwa, większość śpi, bo kurwa, albo nie żyje, no bo kurwa, coś z nimi jest nie tak, bo się nie ruszają i leżą w pozycjach, kurwa, nieżywych.
Nie żyją, kurwa, od pięciu dni. Nie dwanaście kurwa, daj
W każdym razie najwierniejsi kibice tam krzyczą coś, kurwa, ktoś woła o pomoc, właśnie widzę sanitariuszy, którzy się zbliżają gdzieś tam, kurwa, do jakichś, jakichś tam upośledzonych człowieków.
Nie, bo beton zalał, kurwa. Ciekły beton.
W każdym razie, kurwa, widzę, że drużyny już powoli wychodzą, kurwa, na, na stadion.
Człowieku. Już niektóre nie żyją, kurwa.
Widzę, że bramkarze już się poustawiali, proszę Państwa. Generalnie, kurwa, atmosfera jest całkiem dobra. Przestaje, kurwa, grad padać generalnie, kurwa. Jest deszcz jak chuj, ale grad już przynajmniej nie pada. Ludzie już lepiej się czują.
Napierdalał, kurwa.
W każdym razie widzę, że drużyny się zostawiają.
Ja, kurwa,
Trenerzy coś tam jeszcze chyba ledwo się trzymają, kurwa, po wczorajszej imprezie, ale widzę, że chyba każdy z nich tam jakiś, kurwa, zestaw przetrwania, czyli po dwa browary i wudencja na łebka. Widzę, że mają, także chyba sobie poradzą, bo widzę, że już zarzucają. Nie ma sprawy. W każdym razie dezorientacja generalnie na stadionie jest niesamowita, kurwa. Deszcz pada, kurwa, kamery wszystkie rozkurwiło, bo prąd jak pierdolnął po tym, kurwa, deszczu, to to jest chuj ma bania. Wszyscy, kurwa, tańczyli w rytmie elektro, kurwa. Jawnie, kurwa, od elektryzacji ich popierdoliło, no. W każdym razie generalnie, kurwa, murawa jest w porządku, kurwa, bo mimo tego, że deszcz pada jak chuj, to trawa nie rośnie, bo to są chyba jakieś, kurwa, plony, kurwa, z jakiegoś, kurwa, nie, nieużytku. W każdym razie, no, drużyny się już rozstawiły, trenerzy generalnie widzę, że w dupie to mają, walą do ryja, jak tam chyba nawet razem siedzą. Tak, proszę Państwa, tak teraz w tym momencie mamy tutaj na kamerze numer trzy widok na obu trenerów, obu drużyn, Polska, Niemcy. Oni na pewno się już nawet, kurwa, dogadują, bo bariera językowa została złamana, kurwa. W każdym razie wszyscy się już rozstawili i teraz, kurwa, czekamy tylko na sędziego, bo do, doszły nas słuchy, że generalnie też już od pięciu dni, kurwa, czeka tutaj na ten mecz.
Ale nikt go nie poinformował o tym, że, że palenie, kurwa, i picie w dużych ilościach szkodzi, kurwa. W każdym razie, proszę Państwa, czekamy, aż, aż, aż yy, sędzia wyjdzie i wtedy będziemy mogli zrelacjonować dalszy ciąg tego niesamowitego, kurwa, spotkania. Dziękuję yy, ze studia yy, Zjadacz Węży, Parker, Parker, Parker i jego dzielna ekipa, kurwa, kibiców Polski, którzy zawsze są z Polską, bo nieważne, co by się nie działo, Niemcy nie mają z nami szans po prostu.